Cześć, jestem CJ i w moim dzieciństwie byłem SM. Mój szofer to niemowa, który sra podczas jazdy limuzyną i autobusem. Wtedy bardzo śmierdzi zgniłym gównem, ale nie przejmujemy się tym. Jasny gwint, wpadłem do tych śmierdzących ścieków, na całe szczęście umiem pływać. No nie, znowu chyba babcia źle oczy pływać, muszę jeść więcej, jeść hamburgerów. Jestem taki głupi, że nie wiem, gdzie płynąć, ale przecież to jest skażona woda, a może wodka. Nareszcie dopłynąłem do brzegu, więcej nie wrócę do tego skażonego miejsca. O, autostrada wariatów. Nareszcie lotnisko, muszę znaleźć Zenka, a potem polecieć z nim samolotem do Wąchocka. Pobiegam se jakieś 100 metrów, a potem wrócę do miejsca startu naszego, a raczej mojego lotu, a więc zaczynamy, let's go. A teraz wracać. A masz. O nie, to był brat Zenka, trzeba szybko spieprzyć, bo mnie pobije. Uciekać. Na całe szczęście jest tam botka lotnicza. Byle szybko.
Dzięki brat Zenka mnie już mnie nie znajdzie. A to ty jesteś brat od Zenka. Nie bij mnie. Ociekać, oto mój szofer pierdzi pięta, a raczej srapięta. Te szofer srapięta, a co to tych czterech kolesi za nami, a to moi i twoi ochroniarze wiesz, port, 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 twoi szoferze srapięta znowu się zesrałeś. A teraz ociekajmy z lotniska szoferze srapięta, dobrze, port, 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 o nie szoferze srapięta znowu pościłeś pięć wielkich klocków, szoferze srapięta nauczyłeś się mówić, tak. Te ochroniarze nie dobijajcie do nas, no właśnie port. Szoferze znowu się zesrałeś. Nie, tak, no dobra zesrałem się, mniejsza z tym, zawieź mnie pod Santa Maria Beach. Szoferze srapieta umiesz ty jeździć? Nie, port, port, szoferze ty dopko pościłeś dwa wielkie i potężne jak bikwiot kloce, tak, wąchaj to. A teraz CJ musicie zabić, nie, port.
Slash Carl Johnson.
Haha, zabiłem mojego szofera srapiętę, siema CJ, siema ziomki, a teraz se poskaczej o. Idę na dach mojej chaty i wnerwię sąsiada, on też lubi pierdzieć.
Bye bye.